Dzień dobry, szczęść Boże. Bardzo się cieszę, że Wam tak przypadł do gustu nowy cykl, czyli Znani Katolicy. Codziennie, mam nadzieję, że uda mi się codziennie każdego poranka dodawać nowy film. Mam ich trochę nagranych na zapas. Dzisiaj kolejna gwiazda. Tu niestety nie jestem wielką fanką piłki nożnej, aczkolwiek raz na 2 lata zawsze oglądam. Zawsze oglądam niemal wszystkie mecze Mundialu i Euro. I trudno nie zwrócić uwagi było na drużynę Chorwacji, reprezentację Chorwacji. Tak sobie myślę, że to ma być o osobach konkretnych. Zastanawiam się, czy w jeszcze kolejnym odcinku może opowiedzieć o trenerze Zlatko Daliciu, czy w ogóle o całej reprezentacji Chorwacji. Ale dzisiaj skupiłabym się na największej, najbardziej chyba znanym chorwackim piłkarzu, czyli oczywiście chodzi o Lukę Modricia. Jest to chyba kapitan tej reprezentacji, a przynajmniej nie, najbardziej znany zawodnik reprezentacji tego kraju. Jest też gwiazdą Realu Madryt. Chciałam trochę o nim opowiedzieć, o jego dzieciństwie, a jego dzieciństwo było niestety bardzo trudne. On się wychowywał, dorastał w rozpadającej, ogarniętej wojną Jugosławii. Musiał uciekać ze swoją rodziną z domu. Jego dziadek został zamordowany przez Serbów, a jego dom został spalony. Jego rodzina musiała się przeprowadzić w inne miejsce. Było mu na pewno strasznie trudno. Natomiast Luka okazało się, że ma wielki talent. Sam może jest taki troszkę, nie jest za wysoki, jest bardzo też szczupły, ale okazało się, że ma ogromny talent piłkarski. Zresztą chyba nawet jeżeli ktoś za bardzo się nie zna na futbolu, tak jak ja, na pewno słyszał o Luce Modriciu. Grał początkowo w wielu różnych europejskich klubach, a w 2012 roku trafił do Realu Madryt. Ponoć to jest jedna z najlepszych, jeśli nie najlepsza drużyna piłkarska na świecie, czyli 12 lat już tam gra. Nie wiem, czy teraz ten kontrakt jeszcze został przedłużony, czy kończy karierę, ponieważ no już ma 39 lat chyba, w 85 się urodził, to jest na piłkarza chyba dość wiek taki, no nie powinno się wypominać wieku, no ale trochę jest już nie najmłodszy, jeśli chodzi o właśnie o tę dyscyplinę. Z tego co czytałam, 6 razy wygrali Ligę Mistrzów UEFA i sam Luka w 2018 roku zdobył Złotą Piłkę. To jest chyba najważniejsza nagroda, którą może zdobyć piłkarz. Ale przede wszystkim na jego grze w reprezentacji Chorwacji bardziej się chciałam skupić, ponieważ pamiętam ten mundial w 2018 roku, kiedy piłkarze liczącego 4 miliony mieszkańców kraju zdobyli srebro, zostali wicemistrzami świata. No muszę przyznać, że zrobiło to na mnie ogromne wrażenie. Kolejne 4 lata później, czyli 2022, kiedy pamiętam dobrze, że to było bardzo nietypowo, to chyba były w Katarze te Mistrzostwa Świata, były one w grudniu jakoś. Zaczęły się chyba w listopadzie, w grudniu trwały, wiem, że szykowaliśmy się już do świąt i dopiero był finał, piłkarski finał. Oni zdobyli tym razem brąz, ale to i tak ogromny, wielki sukces. Życzyłam sobie, żeby i nasza reprezentacja zdobywała takie sukcesy. Przyznacie, że srebro, brąz Mistrzostw Świata to jest ogromny sukces.
No ale o tym, dlaczego ta drużyna odnosi takie sukcesy, o tym, jak się modlą przed każdym meczem, będę mówiła w oddzielnym filmie. To jeszcze zastanowię się, czy mówić o samym trenerze, czy może w ogóle o reprezentacji. W każdym razie Luka jest żonaty szczęśliwie, ma troje dzieci, jednego syna i dwie córki. Jak sam o sobie mówił, cytat. Nigdy w siebie nie wątpiłem, zawsze wierzyłem, że dotrę tu, gdzie jestem dzisiaj i dziękuję Bogu za wszystko. To się spełniło. Przeczytałam też o nim, jak szukałam, jak przygotowywałam się właśnie do tego filmu, szukałam materiałów, to natknęłam się na informację, że na każdy mecz zabiera fotografię rodziny i wizerunek Najświętszego Serca Pana Jezusa. Hiszpański portal napisał o nim. W kontekście tego, że właśnie musiał uciekać z Jugosławii, że jego dziadek został zamordowany przez Serbów. Należy również zauważyć, że Luka Modrić, praktykujący katolik i ofiara nienawiści Serbów, nigdy nie wypowiedział ani jednego złego słowa wobec samych Serbów, co jest znakiem, że miłość do ojczyzny i do własnego narodu nigdy nie przepełnia się postawą nienawiści wobec innych, nawet wobec wrogów, którzy zabili ukochaną osobę i spalili jej dom. Tak w ogóle na marginesie, no super postać Zlatko, przepraszam, Luka Modrić, już mi się pomyliło, myślałam, jestem przy następnym. Luka Modrić jest naprawdę kapitalnym piłkarzem, z tego co nie słyszałam, wiele rekordów różnego rodzaju do niego należy. Sukcesów pełna jest tak jego kariera, sukces za sukcesem. Jest to piękne, że właśnie taka osoba, taki wybitny piłkarz cały czas tak podkreśla swoją wiarę. I właśnie zauważyłam, że najwięcej, że nie skończy się na tym jednym piłkarzu. Właśnie piłkarze bardzo często też wspominają właśnie o swojej wierze, też i polscy, i inni. A więc jeszcze będzie paru piłkarzy również w tym cyklu, a jutro będzie jedna aktorka. Ciekawe, kto zgadnie, która. To na tyle. Szczęść Boże, kochani.